Leży tak.
Nagrywa się?
No.
Stoi słup, a on leży.
Dawaj go podniesiemy, bo chuj.
No podwieź go.
Nie no to dawaj, pomóż mi, ja go sam nie podniosę.
No biała, po...
No podnieś, Kaziu.
To trzymaj wodę.
No, trzymaj wodę, ja go sam podniosę. Mówiłem, że nie dojdzie do domu.
Dawaj, Krzysiu, pion.
Nie.
Pion.
No, eee.
<laughs>
Ale. No wiesz, ja nie.
Dawaj, na chatę idziemy, Krzysiu. Chodźcie, go zaprowadzimy, ej.
Chodź, Krzysiu, do domu idziemy. Krzysiu.
Fazer, chodź, bo cię znowu samochód pierdolnie.
Zamknij tą pizdę.
Weź, bo grat jedzie, zaraz będzie jechał jakiś.
Chuj kładę na
No dawaj, chodź, fazer, do domu idziemy.
No to kurwa, żyje.
No chodź.
Dawaj, ej, Kaziu, ho.
Dawaj, idziemy.
Idziemy po fazera z Karol go weźmie.
No chodź.
Nie.
No.
No, dawaj.
Nie.
Dawaj, idziemy.
Chodź, ja idę.
To chodź, fazer, do chaty, do.
Po Jolkę idziemy.
No.
Idziemy po Jolkę, chuj.
Nie.
Idziemy po Jolę. Idziemy po Jolę.
Po Jolkę idziemy.
Chodź tu, kurwa.
Chodź, bo
Wypierdalaj z tej ulicy, baranie zajebany.
No.
Bo idzie, idzie coś po tą Jolkę, bo chuj.
No.
Na niego nie mam siły.
Siadaj tu i siedź.
Ja się.
Przyjdzie z Karolem i go zabiorą, ty. Idziemy.